Cześć, Marek Zegadło, sklep internetowy Stół plus Krzesło. Jesteśmy w naszym outlecie, czyli w miejscu, gdzie można kupić meble dużo taniej, w miejscu, gdzie Wam prezentuję stoły, krzesła gotowe, wyprodukowane, które na Was czekają. Dzisiaj produktem dnia jest stół, kształt blatu W4. W4 oznacza tylko tyle, że tak sobie ten blat nazwaliśmy. Kolor stołu ciemny brąz, zarówno blat, jak i bukowe nogi. Blat wykonany z płyty MDF laminowanej, melaminowanej, obrzeże frezowane, lakierowane. Grubość obrzeża 48 mm. Pozostałe wymiary. Żebyśmy nie byli gołosłowni, 140 długość stołu. Możemy go powiększyć do 180. Jak go powiększymy do 180, to bardzo wygodnie usiądzie przy nim 8 osób. Głębokość stołu 80 cm. Całość prezentuje się przepięknie. Zapraszam Was do zakupów.